Siemaneczko, z tej strony Ratiwu, a to jak oszukać administrację 4. Dziś wrócimy sobie na dragonsurvival.eu. Jeżeli nie wiesz, o co w tej serii chodzi, zajrzyj do pierwszego, drugiego, a nawet trzeciego odcinka, a wszystko zrozumiesz. W komentarzu możesz napisać, na jakim serwerze mam oszukać administrację. Ja wszystkie te komentarze, jak i serwery sprawdzam, jeżeli osoba jest sprawdzana, próbuję ją oszukać. Niestety na waszych serwerach, które wypisaliście, tylko na jednym, czyli na Dragon Survival, administracja postanowiła sprawdzić ogólnie kogoś. Możesz też przed rozpoczęciem zostawić lajka i subskrypcję na moim kanale. 200 lajków i kolejny odcinek z tej serii wjeżdża natychmiastowo na YouTube. Natychmiastowo jak go nagram, ale to jest tam nieważne. A więc miłego oglądania, jak oszukać administrację 4.
Channel switched. User joined your channel.
Halo.
No halo, co jest?
No, tutaj cię zgłosiła pewna osoba i sprawdzam.
Ja pierdolę.
Przyznałeś się do cheatów, czy nie?
No kurwa się przyznaję, no ale serio? Nikogo nie sprawdzacie, akurat na mnie musiało paść?
No ja akurat sobie wbiłem na TS, no i pomagałem i była skarga, no to wbiłem tak.
Oh. Jezu, zawsze. Albo nie wiem, na innych serwerach też. Nikogo nie sprawdzają, a mnie nagle jakiś admin sprawdzi, nie? A jak ja jestem na tesie, to nikt nikogo nigdy nie sprawdza.
No widzisz, peszek.
No jak peszek, no to jest trochę śmieszne. A na ile dostałem tego bana? Bo tam pisało 5 dni, ale niektórzy dostałem na 3.
5.
Na 5 nie da się chociaż tego mniej zrobić? Na 4 chociaż? Albo nie wiem, mam pomysł.
No co tam?
Bo tobie tu płacą czy nie?
Ciekawe za co, goście.
No to kurwa ja ci dam, nie wiem, PSC. Dam ci chyba, mam 5,50 czy coś takiego, a ty mnie nie zbanujesz.
Nie no, goście.
No szkoda, no ale chociaż. To sprawdzisz dla mnie wtedy typa, jak już mnie zaraz zbanujesz, to sprawdzisz jeszcze dla mnie typa, który mnie kiedyś zabił? Bo on był na odpale.
Co?
Sprawdzisz dla mnie typa jednego, jak już mnie sprawdzasz i zaraz mnie zbanujesz, to sprawdzisz jeszcze dla mnie jednego typa, który mnie kiedyś zabił? Bo mnie kiedyś...
A jest na serwie?
Nie wiem czy jest, ale on miał taki nick. Chyba go teraz pewnie nie ma. Ale kiedyś mnie tam zabił. Chyba 2 dni temu. Czy coś takiego. Bo ja mam tylko zmniejszony knoki, skrypty po prostu, nie? A ten typo był tak na odpale, wszystko miał chyba odpalone. On nawet pewnie nukera miał, jak się klepał.
Ale w ogóle kto ci mnie zgłosił? Bo ja się dawno z nikim nie klepałem. Nie wiem, może z godzinę temu?
Ta osoba chciała prywatność,
A.
więc nie będę mówił.
No spoko, spoko. A od ilu tutaj jest youtuber? Bo tak widzę, że dużo ich jest.
Tu.
100? Lol. Nie za mało? Przecież to każdy ma prawie 100 subów.
Tak widzisz, a YouTuber Plus od 500.
Ty, to ja też tyle subów mam. Bo ja mam 611. Nagrywam serię, dokładnie nazwa, nie? Nosi jest cheaterem na Dragon Survival. Z Buźką tam kiedyś nagrałem nawet.
A. No to możesz się zgłosić po YouTubera.
Oglądasz Buźkę? No teraz to chyba bana dostanę, nie się po youtubera zgłoszenie.
No tak, ale rangę dostaniesz, jak masz reklamę.
Aha, jeszcze ja mam wtedy takie pytanie, nie? Jak jest ten youtuber, to wy płacicie nadal za te wyświetlenia, czy nie? Bo ja mam dosyć spore.
Jak jest YouTuber? No nie wiem, może tam jakbyś miał te, nie wiem, 10K subów, to może byś z Sajkiem się ugadał, ale tak to wątpię.
Bo ja na przykład mam pod filmem z... A więc dziękuję wam za oglądanie. Jeżeli ten odcinek ci spodobał, nie zapomnij go zlajkować, zasubskrybować mojego kanału i napisać, jaki serwer mam oszukać w następnym odcinku. 200 lajków i kolejny odcinek wjeżdża z tej serii na YouTube. Miłego i zarazem spokojnego dnia lub wieczoru, niezależnie o jakiej porze to oglądacie. Eldo!